Hej, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Arthane. To jest drugi już odcinek z gry Hex, Shards of Fate. Tak, popatrzyłem tutaj, gdyż mam koszulkę z IEM-u z tejże gry i tam w tyle naprawia się laptop znajomego. Okej, zaczynamy. Zaczynamy arenę Mroźnego Kręgu, tak to się nazywa. I gramy przeciwko robotowi spamowi, a jesteśmy Betram Krucza Skała. Okej, walcz. Zobaczymy, co to będzie. Szczerze mówiąc, nie grałem tutaj jeszcze. Mówię tak cicho dlatego, że gdzieś tam śpi moja babcia, a gdzieś tutaj dostałem SMS-a. Twój przeciwnik wybiera zagranie. Wiecie co, nowa ręka może, bo ta jakaś taka słaba była. To jest jeszcze gorsza. Ponownego rozdania otrzymasz jedną kartę mniej. Dobra, jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz, okej. Może być. Chociaż, kurde, ale jestem głupi. Okej. Robot spam, 15 HP. Pociąg jedzie. Wow. Nie mamy żadnych, ale to żadnych surowców. Wciąż nie mam surowców. Niedobrze. Jeżeli nie dostanę surowców w kolejnej rundzie, to będzie nie za dobrze. O. No dobra. Czyli on boostuje swoje robociki, które przyzwie. Dobra. Boli mnie to, że nie mam żadnych surowców. Żadnych, ale to żadnych. On już ma 3. On już ma 3 surowce. I doładowuje sobie tak tego robota. O jesteś, o jesteś. To może być niedobrze. To nie może być tak. Ja chcę. Wow, mam odłamek szafiru. Udało się. Robot ładowarka. Tak, dziękuję. Do następnej fazy głównej. Dalej. Do fazy końcowej. Przekaż priorytety. Jest super. Cieszę się. <clears throat> Dobra, już potwierdzam ten robot spam. Niech oni sobie atakują. Zblokuję sobie ten jeden atak. Ej, ej, nie mogę zblokować. Kurde.
Masakra. Masakra. Ja to przegram. To tak bardzo. Dajcie mi surowiec. Nie chcę tego. Surowiec mi dajcie, idioci. Poświęć tę kartę. Chcę to zrobić. Chcę poświęcić tę kartę. <laughs> Nie wiem jak. Dobra, do fazy ataku. A nie atakuję w tej rundzie. Pierdzielę. Przekazuję wam priorytety. I chcę was zablokować. Przekaż priorytety. Tak chyba zginę. A nie, jednak nie. Mam 6 punktów życia. <clears throat> Dobra. Dobra, no potwierdzam. Muszę. Czy ja mogę tego użyć? Czy ja mogę tego użyć? Proszę. Mam odłamek szafiru kolejny. Wow, udało się. A to jest na przykład spoko. Tylko nie mam do tego. Dobra. Zagram naukowego bibliotekarza. Spróbuję nim coś poblokować. Może nie zginę. Jak zginę, to zaczniemy jeszcze raz. Zaczniemy jeszcze raz tą rozgrywkę. Tym razem już nie będę kombinował. Tym razem już nie będę kombinował z... Dobra, zginę. Bang. O, jednak nie. <clears throat> Ale jak to się stało? On strasznie koksuje sobie tego robocika. A, niedobrze. Mamy robota ładowarkę. Dobrze. Mamy dwa blokery, które i tak mi chyba nic nie dadzą. Potwierdzam robot ładowarka, chociaż mi się to strasznie nie podoba. No dobra. Tobą blokuję ciebie. A czemu nie mogę ciebie zblokować? A, nie mogę. No dobra. 1 HP mi zostało. Wy to widzicie? Wow. Słabo.
Co najwyżej mogę zagrać plan konstrukcji, który i tak mi nic nie da. Jak się poddać? To są jakieś czaty. To ja nie chcę czatów. Się chciałem poddać. Tak, chcę się poddać i zacząć tą rozgrywkę jeszcze raz, bo naprawdę <laughs> to nie była dobra. Nie mogę! What? Muszę ich pokonywać. Dobra, to pokonam tego. <clears throat> Mam nadzieję, że nie będzie trudny. Mam nadzieję. Zobaczymy. Dozgonny zwolennik Smoczej Straży. Okej. Twój przeciwnik wybiera zagranie. No dobra, wybierz sobie zagranie. Ja już widzę, mam 5 odłamków rubinu. Wow. Wiecie co, akceptuję sobie, bo naprawdę to jest dobra. Co on to zagrał? Inferno. Aha. Co tu mamy? Dozgonny zwolennik smoczej... Ile? Ile? Fug. Co on ma? Co on ma? A nie, to był on, tak? Mogę zagrać odłamek rubinu i robota ładowarkę. Spoko. <clears throat> Czyli mogę go zaatakować. W kolejnej rundzie oczywiście, bo w tej go nie zaatakuję, bo nie mam ruchu. Aha, on sobie doładował dwie. 2 za 3. No i dostaję HP. Dobra. Dostawaj sobie HP. Mam odłamek szafiru. Może mnie nie zablokuje. Jak mnie zablokuje, to i tak straci chyba ruch. Czy nie straci ruchu? Nie, nie straci ruchu. A i tak mnie nie może zaatakować, bo nie ma możliwości. Ale zyska jedno HP, bo on co rundę się leczy. Nie, jednak mnie mógł zaatakować. A idź. Za 2. Otrzymujesz ile? 7 punktów życia.
Dobrze, dobrze. Ja już wszystko wiem. Ja już wszystko wiem. Gram jaskiniowego komandosa 1-4. Nie idzie mi w tą grę. Całkiem mi nie idzie. Muszę wam to powiedzieć, w Hearthstone'a gra się dużo, dużo łatwiej. Ta gra jest po prostu trudna. Znaczy, być może ja nie ogarniam jeszcze wszystkich taktyk, jakie mógłbym tutaj mieć. Co mógłbym tutaj zagrać, tylko po prostu być może zbytnio napieram. Albo to przeciwnicy są za trudni, chociaż to są boty. Ale te boty są ciężkie. <laughs> Dobra. Biegły inżynier, co ty mi dajesz? <clears throat> Nie mam artefaktu. Nie atakuję, będę się bronił, będę się bronił. Nie zginie mi ani jedna jednostka w tej rundzie, a obronię. Dobra, możecie sobie atakować. Bizonami. Nie zaatakował. Okej, rozumiem. Całkowicie go rozumiem. Dobieramy sobie odłamek rubinu i wrzucamy technicznego geniusza. Dobra. I do fazy ataku. Zastanawiam się, czy zaatakować. Nie, na razie się jeszcze się pobronię troszeczkę. A jak będę miał więcej jednostek, to wtedy być może zaatakuję. Ciekawe, czy on zaatakuje. Tak, on zaatakował. Więc ja oczywiście obronię. Obronię moje pozycje. Oczywiście ich nie zabiję w żaden sposób. A chyża łapa. Atak prewencyjny. Okej. 2 i 2. Myślę, że mogę go ściągnąć po prostu. Mamy odłamek szafiru. I nie mamy żadnej karty. Ajajajajaj, przecież ja mogłem. Oni mnie nie zablokują.
Tym on mnie może co najwyżej zablokować. <clears throat> Ale ten zaatakuje, więc... O, ale jemu się te HP jakoś wyczerpały dziwnie. Ciekawe. Czy on mnie teraz będzie mógł zaatakować trzema bizonami? Oj, obawiam się, że tak. Prawy paladyn. Chyba przegram obie walki dzisiaj. Niestety, jeżeli wiecie coś więcej o tej grze, jeżeli chcielibyście się ze mną podzielić jakimiś wiadomościami na jej temat, ciekawymi lub przydatnymi, ja oczywiście ją zgłębiam w dalszym ciągu, to zapraszam. Chyba ginę. Tak oto wygląda porażka w tej grze. Nie wiem, czy widzieliście już. A widocznie challenge są dla mnie za trudne. Zapisz i zakończ. Co my tu mamy w ogóle? Wszystkich zakątków uniwersum Hex. Sprawdziany starter stanowią świetną okazję, by zdobyć kilka darmowych dodatkowych kart do talii starter. Dobrze. Menedżer kart i sklep. A poligon i czat. No dobra. Tu widzimy wszystkie. Sprawdzianu zaliczać już w tym odcinku nie będę. Zobaczmy sobie tylko jeszcze ten poligon. Dobra, spróbujmy sobie zagrać przeciwko sztucznej inteligencji. Być może jeszcze raz. Może tym razem uda mi się pokonać przeciwnika. Żebyście się nie zdziwili, ale sztuczna inteligencja jest w tej grze naprawdę mocna, jeżeli chodzi o te przemyślane decyzje. Albo to jest też spowodowane być może... Dobra, taka ręka mi odpowiada. Może jest to spowodowane po prostu tym, <clears throat> że nie za bardzo się na niej jeszcze znam. Prawdopodobnie przez to się tak dzieje. Śpiew wyroczni, co to jest? Czempion twojego wyboru dobierza dwie karty. A to ciekawe, nie słyszałem jeszcze, żeby ktoś dobierzał dwie karty. Dobrze.
Do następnej fazy głównej. Jeżeli zagramy teraz artefakt prawdopodobnie, to zadamy mu obrażenia, więc jest to dobra karta. Jest to całkiem dobra karta. A więc myślę, że jak zagramy robotoładowarkę, będzie wszystko w porządku. A zagrajmy sobie odłamek szafiru i robota ładowarkę. A oczywiście atakujemy. Tak, zadał mu jeden punkt obrażeń. Dobrze. <clears throat> I zadajemy obrażenia, póki nie ma żadnych jednostek. Dobrze jest. On teraz pewnie zagra jakąś jednostkę, no chyba że nie ma takich kart. W co wątpię, bo już ma 3. A plujka olbrzymia. Dobrze, potwierdzam. I muszę coś odrzucić. Odłamek rubinu myślę, że odrzucę na razie. 2 za 1, 2 za 1. Musimy mieć latającą jednostkę, żeby to doszło do skutku. Śpiew wyroczni. Dobiera dwie karty. No to jest ciekawe. Na pewno. Jaskiniowego komandosa jeszcze zagrywać nie będę, gdyż on jest po prostu mocnym blokerem. On jest po prostu mocnym blokerem i myślę, że sobie dobierzemy po prostu dwie karty. Odłamki rubinu, ok, zagram sobie jeszcze Robobota, który jest całkowicie defensywną postacią. I myślę, że sobie zaatakujemy, bo i tak mu to nie zginie mu. A nie może też chyba zablokować. Tak, nie może zablokować, więc <clears throat> jeżeli my nie możemy zablokować jego jednostki, a on nie może zablokować naszych jednostek, to atakujemy. Ok, z tym przeciwnikiem idzie nam w miarę dobrze, póki co. Póki co, bo on dopiero ma jedną jednostkę i nie przyzwał żadnych innych. Ok, nie zablokujemy go oczywiście, bo to jest jednostka latająca. Mimo wszystko obrywamy za 2 punkty. Co my tu mamy? Kieł Boga Gór. Na początku twojego ruchu karta ta zadaje ci jedno obrażenie. A to jest ciekawe. Kranok. Zapłać 2 punkty życia i dobierz kartę. Czyli dobiera po prostu sobie kartę, tracąc 2 punkty życia. Jest to oczywiście karta taka, która wydaje się być, no nie jest karta, to jest jego specjalność. A ja na jego miejscu na przykład nie użyłbym tej karty, gdyż po prostu No zabiera nam życie, tak. Dobra, gramy pterobota. Jest lotnikiem, więc będzie mógł zdjąć tego naszego przeciwnika. No i atakujemy. On nas powinien zablokować, a my powinniśmy go tak to... Ojejku, jednak nie. Mamy morderstwo, więc blokuje nas i zabija nam dwie jednostki. Bęk. Karta morderstwo nieraz potrafi popsuć wszystkie szyki, które chcielibyśmy, wszystkie akcje, które chcielibyśmy przeprowadzić przeciwko przeciwnikowi. Pazur Boga Gór, co to jest? Ta karta zadaje ci na początku twojego ruchu dwa obrażenia. Dobrze. Wysraj się z życia. Głodujący licz, drenaż życia, szybkość. Oj, niedobrze, niedobrze, bo on się będzie teraz za to leczył, więc musimy go szybko ściągnąć, tego licza. <clears throat> Na szczęście teraz będziemy mogli pterobotem atakować. A, dobrze. Możemy dobrać kolejne dwie karty, ale czy my chcemy to zrobić? Na pewno chcę zagrać jaskiniowego komandosa, żeby móc nim blokować i chcę zaatakować pterobotem. Oczywiście on nas będzie próbował tym zablokować, co skończy się śmiercią dla tej karty. A jednak nie, nie próbował nas nawet zablokować. Mamy dwa blokery, więc zablokujemy część obrażeń. Okej. Czym jesteś? Grąd wieczny. Ojej. Ojej, niedobrze. Chociaż otrzymują chyba... Czy ja dobrze zobaczyłem? Tak, to chyba jest to. Nie rozumiem tego stwarzania robota wojennego. Ale mogę stworzyć robobota. Na pewno, więc spoko. Wezmę sobie jeszcze odłamek szafiru. A dobiorę sobie dwie karty. Okej. I mamy jaskiniowego komandosa. Jeszcze możemy jednego zagrać. Mamy tym samym 5 kart w ręku. Zaatakujemy oczywiście tylko kartą latającą, która A nie powinna być zablokowana? No dokładnie, bo on się boi zablokować tam swoją jednostką, żeby jej nie stracić, co my wcześniej głupio robiliśmy, że atakowaliśmy. Atakowałem. To ja w sumie głupio robiłem, a nie my. Wow, chyba wygrałem. Udało się, jego jednostki same go wykończyły. Jest to w sumie drugie zwycięstwo w tej grze, tylko że pierwsze no to był samouczek, więc nie ma się czym chwalić. To była zwykła gra przeciwko przeciwnikowi komputerowemu. Myślę, że odcinek jak najbardziej udany, chociaż dwie porażki były, ale jedna wygrana. Trzymajcie się ciepło. Na razie, czołem, cześć.